Hejka, z tej strony Mia Games i dzisiaj tak się cieszę z tego odcinka, a on jest po prostu jakiś nienormalny, ponieważ w końcu postanowiłam nagrać inną grę, a jest to chyba, nie wiem, najdziwniejsza gra, jaką mogłam wybrać do nagrania, bo dużo osób w nią gra. Jak widzieliście, właśnie wyskoczyłam z busu bojowego w Fortnite, oczywiście, ale ten odcinek kompletnie mi nie wyszedł, bo miałam jakieś spadki internetu, nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym internetem, ciągle się zacina i no, nie wiem, katastrofa jakaś. Jeszcze dźwięk mi się nie nagrał, a bez dźwięku Fortnite to jest bez sensu zupełnie. Ale co tam, możecie sobie patrzeć, jak nie umiem w to grać. Więc poleciałam sobie tutaj do nowego punktu, ponieważ jeszcze go nie miałam odkrytego, a to był ten taki fajny domeczek z sadzawką. Oczywiście wszystko porozwalałam, jakieś matsy zebrałam też, więc jest gicior. I tutaj na górze była skrzyneczka, więc sobie do niej poszłam i wzięłam sobie rzeczy z tej skrzynki, ale nie były to jakieś super rzeczy, więc szybko je zebrałam. Tutaj za dużo akcji w moich rozgrywkach nie ma niestety. Zazwyczaj po prostu ląduję sobie na odludnych miejscach, próbuję przetrwać do top dziesięć. Zawsze mam drugie albo trzecie, czwarte miejsce, ponieważ oczywiście ktoś musi mnie strzelić z legendarnej broni albo coś w tym stylu, albo po prostu kogoś nie zauważę, bo jestem jakaś nierozgarnięta i lama ze mnie taka, że nie wiem. Także tak samo było w tym przypadku, tylko chciałam oczywiście kogoś y, zaczepić, jakby nie wiem jak to powiedzieć, żeby nie było jakichś takich słów wulgarnych czy coś. Nie wiem, co ja mam gadać na tych odcinkach, naprawdę powiedzcie mi w komentarzach, co się mówi na odcinkach z Fortnite. Jak widzimy, idę sobie dalej, bo strefa nadciąga wielkimi krokami. Tutaj za dużo ludzi nie było nigdzie, chociaż starałam się kogoś znaleźć, ale nikogo nie znalazłam. Biegnę sobie, biegnę i mój internet nie domaga. Tutaj jakiś kolejny domeczek, bardzo interesujący, z tym telewizorem, który ma mrówki na sobie. No naprawdę ja nie wiem, co ja mam tutaj mówić, pomocy. Może ja to po prostu przewinę do tej akcji, która zakończyła moją piękną rozgrywkę. Byłam chyba w top dwadzieścia pięć czy coś takiego. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Tutaj gdzieś mi helikopter latał, było dużo launchpadów, więc sobie wzięłam dwa, ale mi się i tak nie przydały, niestety. Tutaj za moment będzie ta bardzo interesująca akcja, na którą wszyscy czekali, więc no, dwadzieścia pięć graczy nie jest tak źle chyba. Mogło być lepiej, gdybym się bardziej zorganizowała, ale no mi to nie wychodzi zupełnie, niech ktoś mnie nauczy to grać, please. Polecam bardzo kryjówki w krzaczku, to jest po prostu najlepsza kryjówka ever. Wszystkie krzaczki są moje, więc proszę do nich nie wchodzić. A tutaj nawet trafiłam w niego, bo tutaj zobaczyłam jakiś domeczek, jak ktoś zrobił, fort, więc no nieźle było, ale się źle skończyło. dwudzieste pierwsze miejsce, bardzo, bardzo źle. To, to naprawdę źle wygląda, nie polecam. Nie polecam tak robić, jak nie umiecie dobrze strze-, dobrze strzelać. Możecie mi jakieś mapki polecić w komentarzach, bo, bo to tak się kończy. Stwierdziłam, że zamarzę nick tej osoby, więc no nie będziecie wiedzieli, kto mnie trafił. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli takie odcinki Wam się podobają, koniecznie dajcie znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę i subskrypcję i pa pa!